Siemano, dobrze pospawano.
Siemano.
Kolejny odcinek, kontynuacja oto tego dzieła. Bierzemy się dzisiaj za czyszczenie tego pręta z rdzy.
Czyszczenie prętów zbrojeniowych i heftowanie, nie?
I będziemy heftować. Dzisiaj zrezygnujemy już z metody MAG. Weźmiemy do tego zlecenia, znaczy bardziej projektu, użyjemy spawarki TIGA.
Nie będziemy pryskać, będzie trochę czyściej, będzie ciszej, nie?
Tak, będzie bardziej estetyczniej. Tak, także co, no dzisiaj mamy troszkę zabawy właśnie z czyszczeniem tego. Tutaj troszkę trzeba to podprostować, ale to wszystko jak zaczniemy heftować do kupy, to wszystko się bardziej już podprostuje, bardziej się wzmocni, bo jak na razie ta konstrukcja jest troszkę chwiejna.
To tak zwany stół pływający, nie?
Tak, lewitujący. Dobra, pręt, który mamy.
Bierzemy się za robotę, Damian.
Dobrze Pospawani zapraszają na seans. Partnerem odcinka jest firma Servamet. Na hasło Dobrze Pospawani macie 5% zniżki. Zamówienia kierujcie bezpośrednio na ten adres mailowy.
Symuś, susy, grzyby. Ja pozdrawiam George'a, bo on mi zafundował fajne grzyby raz.
Tak.
Wylądowałem na tym, na sorze. <laughs>
Dlatego cieszymy się, że Damian jest dzisiaj z nami. <laughs>
O! Co to za... Ty, co ty tam hodujesz, stary?
A gumowce?
A co tam wypadło z tego?
No, hoduję gumowce. Teraz je suszyłem po grzybach.
Dobra. Także bierzemy się za szlifowanie. Szymuś dzisiaj użyje tej swojej tatowej szlifierki stołowej.
Tak jest.
Ja wezmę szlifierkę kątową. I co? No czyścimy z rdzy, nie?
Patrzcie, patrzcie.
Troszkę roboty jest.
Z takiego pręta robimy taki ładny.
Ale efekt jest.
Także działamy, nie? Bo to będzie kolejna monotonia, tak jak wtedy przy tych rurkach do stołu.
No ale nie mamy tego nie wiadomo jak dużo jest.
Z 600. Dobra.
Szymuś oczywiście BHP.
<laughs> Safety first.
Ja używam maski Speedglassa. Do szlifowania ona jest super. Fakt, że jej waga troszkę jest dosyć spora, ale do szlifowania spisuje się super.
A ja używam lepszej metody do szlifowania, robię, żeby mi nic do oka nie wpadło.
Także brudna robota za nami. Mamy wyszlifowanych trochę już prętów.
Przynajmniej częściowo, nie?
Tak nam się wydaje. Chcemy zobaczyć, żebyśmy mieli taki wstępny zarys, ile mniej więcej będziemy potrzebowali tego pręta.
Ale...
Zobaczcie, jaka praca z szczotą jest niebezpieczna. Zobaczcie to. Nie wiem, czy to widać. Patrzcie. O. Widzicie?
Czekaj, stój. Stój! Nie, jeszcze z oka. <laughs> Lecimy z głowy, czy mamy jakiś wzór na to?
Jaki wzór?
No jakąś ściągawkę mamy?
Ja mi się wydaje, że to ma być nasze, autorskie.
Jakby to miało być nasze autorskie, to wiesz, co byśmy tam zrobili.
Zrobimy najpierw tak. Tutaj pójdzie pierwsza. Taki zastrzał. Dobra.
Dobra, na razie dajemy delikatne takie.
Czekaj, wiesz co, tutaj dobrze by było rozrysować. A nie, no na środku, dawaj, tak jak jest.
Właśnie o to chodzi, to ma być, wiesz.
Troszkę za daleko jesteśmy.
Ja bym najpierw zrobił te takie jakieś zastrzały, bo wiesz, o co chodzi, żeby one na razie nie przechodziły, tylko te pierwsze po prostu w osi zrobić.
No tak.
Tutaj osi tego pręta i osi profila, nie?
No.
Jeśli mogli zrobić może...
Pamiętaj, że tyłu nie dajemy, nie?
No nie, no to coś takiego tutaj zrób, dawaj. Nie wiem, górę najpierw heftujesz?
Tak. Ty patrz tutaj u góry, czy ja dobrze heftuję.
Dobra.
A teraz daj, Damian, właśnie przez środek, pa. Tak, jakoś nie złapać.
Tak, tylko że na razie nie chciałem właśnie, żeby tego krzyżować.
Aha.
Ale to i tak, i tak będziemy musieli to zrobić. To się w końcu skrzyżuje.
A weź krótszy na przykład.
A tak o, może o.
No.
Dobra.
Tak. Bardzo ładnie.
Chodzi o to, żeby później te wszystkie pręty ze sobą połączyć, żeby to właśnie było wszystko stabilne, nie?
Patrzcie, tu przód już się usztywnił. Jak usztywnimy jeszcze boki, to będzie elegancko.
Także tutaj jeszcze taką wizję mamy, ale to już na sam koniec potniemy po prostu na takie krótsze, dosłownie, nie wiem, takie 20-centymetrowe też odcinki, że gdzieś je po prostu powkładamy jeszcze, to całość powinno...
Gdzie nam przypasuje, nie?
Tak. Tutaj w tym wszystkim chodzi o to, żeby to było jak najbardziej przypadkowe ułożenie, żeby po prostu był w tym urok, nie? Żeby to było takie niepowtarzalne. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. Także widzicie, chodzi o to, że jeżeli ma się jakieś tam chęci, pomysłów jest mnóstwo na internecie. No trzeba po prostu wyjść
Z niczego można zrobić coś, nie?
tak, wstać z tej kanapy i ruszyć tyłek i można coś podziałać, nie? Jak na razie mi się zaczyna podobać to.
Zobaczymy.
I to jest wszystko z odpadu, także to jest recykling, pełen recykling.
Pełen recykling, bo ten profil też kiedyś się pomyliliśmy, kupiliśmy za dużo, nie?
Tak.
Także leżał i czekał na swoją kolej.
A tutaj moglibyśmy teraz dać coś takiego.
Tak.
To będzie zastrzał, który teraz wzmocni całość.
I tutaj tak naprawdę nie trzeba tego nie wiadomo jak spawać.
To same hefty.
Wiadomo, że te nogi, filary trzeba objechać dookoła, bo to musi być stabilne. Ale tutaj te środki to nic raczej tutaj już jest stabilniej, dużo stabilniej.
Patrz. Już jest elegancko.
Dobra, teraz ja bym się wziął, wziąłbym szlifierkę i pociąłbym na krótsze.
Na krótsze. Weź szlifierkę.
Bo tutaj nawet teraz, jeżeli chodzi o to, że jak chcielibyśmy dać na bok jakieś, to tam już są za długie, nie?
Przetnij je na pół chociaż, a ja za ten czas może obspawam nogi, co? Z tej strony.
No to dobra, to zrób tak jak mówisz. Oto słynna tarcza, znaczy szczota. Jakieś tarczki, nie wiem, ta będzie dobra, jeszcze pociągnie. Oszczędność.
Tak, bo nie wyrobimy na zakupy do sklepu, jak nie będziesz oszczędzał. Towane było magiem, rozlewamy to tigiem, żeby nie pryskać, nie hałasować.
Znaczy tutaj też chodzi o to, o estetykę. TIG ma, można pospawać po prostu cieńsze spoiny, zaś magiem mag dużo nadlewa materiału. Jest nieestetycznie do takich cieniutkich prętów. Tutaj chodzi o to, żeby właśnie poucinać na nierówne kawałki, żeby to był taki miszmasz, nie?
Tak jest.
Teraz te krótkie będziemy mogli wstawiać w ten sposób, żeby te, które już są, połączyć też ze sobą. Mówię, to zupełnie przypadkowe ułożenia. Powzmacniajmy teraz troszkę te boki. Weź tam złap, jest.
Jest?
No już dotknąłem. Już mi się to zaczyna podobać. A tobie?
No.
A jak? Zresztą nam się wszystko podoba, co robimy, nie?
Dokładnie.
Patrzę. Jeszcze parę heftów z tej strony.
Tak, ja teraz tak myślę, bo to tak mi gdzieś przychodzi.
To jest tak zwany nieład artystyczny.
Dokładnie.
Jeść dupy z średniowiecza, nie? Jakby to Ferdek powiedział.
Dobra, może tak o, nie? Tylko czekaj, teraz dam najpierw tutaj to heftnij.
Wiesz co, Damian, bo tu nie jest niżej, bo tu nie jest ospawana góra.
Niżej. Dobra.
Do mnie pchnij trochę. Dobra.
Dobra, teraz dotkniemy jeszcze trochę takich krótszych pręcików. No zobaczcie, ogólnie całość zaczyna to przypominać jakąś półkę, szafkę z takiego miszmaszu. No ogólnie, no nie wiem, ocencie sami, mi się podoba.
Mi też. Tym bardziej, że jest dużo prętów, na które można coś pozawieszać. Nie wiem, ktoś chce jakąś tabliczkę sobie zawiesić, zawiesi sobie tabliczkę. Na Mikołaja będzie chciał sobie poowijać, to sobie owinie, kurde, łańcuchami, nie?
No też właśnie. Dokładnie. Dobra, ja poobcinam jeszcze trochę tego pręta.
No, tu cyk. No, już jest sztywny, ale dobra, to ja oblecę górę.
Wydaje mi się, że na ten bok wystarczy, a co do przodu, to zaraz jeszcze coś wymyślimy, żeby nie ciąć niepotrzebnie. Szymon spawa teraz nogi u góry do profila.
Tak sobie myślę, jak ktoś ma jakieś ciekawe pomysły na ciekawe stoliki, jakieś półki, szafki, dajcie nam znać albo wyślijcie zdjęcie, napiszcie, a my spróbujemy to zrobić, nie?
Obierz. Oczywiście, no jesteśmy w stanie wiele rzeczy zrobić.
I chcemy. Przede wszystkim.
Tak jak mówię, pomysłów jest mnóstwo.
Ale może ktoś ma coś jeszcze innego niż my, nie?
Tak, tak. Znaczy my na pewno też będziemy się inspirować jeszcze też pewnie.
Tak, to absolutnie nie jest lenistwo, nie? Tylko zachęta. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli.
Żeby zrobić coś ogólnie takiego innego niż robią wszyscy, nie?
Coś niestandardowego, nie?
Dokładnie. No wieje trochę z dworu.
Tak, czuję.
Także boki już mamy porobione.
Bierzemy się za przód.
Bierzemy się za przód, musimy go dokończyć, żeby to jakoś... Na zdrówko!
Dziękuję.
Mymuś!
Dziękuję, przyjacielu mojej kozy.
O.
No. Też mnie teraz wąski zaimponował. O Jezu, aż mnie wszystko boli. Ty. Tu też jest pusto i tu, nie?
No tutaj właśnie czegoś brakuje, ale ja nie wiem, czy nie dałbym taki...
A długi może być.
No właśnie. Także tutaj trzeba być kreatywny. To praca dla mnie. Czy dłuższy jeszcze?
Dłuższy.
Dobra.
O. No.
Ale, nie no, tak to nie. Wiesz co, on musiałby troszkę...
To nie do mnie, tak?
On by o tak o powinien być.
To weź krótszy.
Tylko czy...
Fajnie w ogóle, patrz, jak on by tak przeszedł, nie?
O dobra, będzie to.
Raz tu, patrz, raz tu, tu.
No to czekaj.
Czekaj, bo teraz ja się zgubiłem.
Dobra. No nie, chyba tak nie. To może on tak być, nie? Także tak prezentuje się nasze dzieło artystyczne.
Przed malowaniem,
Tak, tutaj no co, no położymy warstwę podkładową. Do tego później przyjdzie kolor czarny, no najlepiej będzie do tego pasował. Mamy już pomysł na górę. Fakt, że musimy po prostu załatwić to, nie chcemy na razie mówić, co to będzie, bo nie wiadomo, czy nam się to uda.
jak zwykle zostawimy to w tajemnicy, nie?
Tak, także na pewno no w kolejnym odcinku zobaczycie już skończoną szafkę, półkę bardziej. Pokażemy Wam, jak to wyszło finalnie. No i co, ogólnie teraz chcielibyśmy Wam też zapowiedzieć Tak, jesteśmy po wizycie w firmie Servamet, także pozdrawiamy Pawła i Tomka z firmy Servamet, tak, całą załogę Servametu.
Troszkę nowości, nie? Myślę od nas z kanału. Tak jest, wszystkich w ogóle.
Będziemy mieli teraz dużo więcej odcinków takich naprawdę fajnych, instruktażowych.
Powiększyły się nasze możliwości, nie?
Dokładnie, instruktażowe i też takie uczące, nie? Co możemy Wam powiedzieć? Będziemy mieli na pewno porównania różnych spawarek, różnych firm spawarek. Będziemy chcieli...
Od tanich po droższe, nie?
Tak.
To jest ważne.
Będziemy chcieli na pewno też przetestować też segment tanich i drogich ciuchów spawalniczych, roboczych monterek.
Możliwe, że pojawią się nawet kompresory, które też są potrzebne przy naszych robotach, nie?
Tak, tak.
Fajne było to spotkanie, ponieważ żeśmy dużo wynieśli z tego. Współpraca zapowiada się naprawdę owocnie, obiecująco.
Obiecująco.
Także co, no czekajcie na kolejne odcinki. Będziemy co 2 tygodnie dodawać.
Więcej Wam nie mówimy, oglądajcie, zobaczycie, co będzie.
Dokładnie. Także efekt końcowy już w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Dobrze pospawani!
Zapraszają na seans.